Daję 2 złote, jak pójdzie na raz.
Normalnie na raz.
Za dwójkę sami to wyjebał.
I na YouTube.
Za dwójkę też bym wjebał to. Za 2 złote, no prawie kurwa drugie będzie.
Połowę. Chociaż połowę.
No ja tego browara później na raz.
Daję dwójkę, jak pójdzie połowa. Daję dwójkę, jak pójdzie połowa. Musi iść.
Na raz, na raz. Leci, ale całe, ale całe. Całe na raz. Całe.
Całe i daję dwójkę do ręki.
Całe ma iść. Całe, całe. Jeszcze trochę. A całe pójdzie, kurwa. A całe, chłopie, całe.
Zaraz wejdzie 2 złote.
Niech pan przechyli butelkę zara. Jeszcze nie, jeszcze mało. Niech pan butelkę przechyli.
Nie, dobra.
Poszło!
Tak?
Chuj.
Proszę bardzo.
Jebnięty bez.
Ale jest moc.
Daj zapłatę.
Wow.
Ale jest moc.
Dawaj dwójkę.
Ale jest moc.
Dawaj mi buzi!
Ale jest kurwa moc.
To gdzie ja?
Idziesz tu. Pa, i leci!
Nie gadaj o dwójce, zapomnij. Nie, bo się ludzie patrzą, żeby nie było, że ja to zakład robię, co chodzi.
Pa. I do mnie wstanie,
Będą gadać na wiosce.
Toż tu. Toż tu. Oj, przepraszam.